Siemano wariaty, z tej strony Majkel, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest tyle rzeczy, tyle nowości, darmowy karnet bojowy za wyzwania i o wiele, wiele więcej rzeczy. I chciałbym wam dzisiaj w tym odcinku o tym wszystkim powiedzieć, co i jak, ale jeszcze przed odcinkiem dostałem takie bardzo fajne dwie maski od jednej takiej ekipy, którą możecie zaobserwować na Instagramie, to wam się teraz wyświetli. Jeśli szukacie jakiegoś prezentu, nie wiem, na urodziny, na Halloween czy na cokolwiek, o kurczę, prawie mi spadło, to polecam wam takie maski. Patrzcie, jak to super wygląda, nie? Możecie sobie założyć i wam normalnie tutaj miga. Są to maski oczywiście ladowe, jest to taki w sumie fajny trend, który teraz zaczyna robić no dużą aktywność, także jak szukacie jakiegoś fajnego prezentu, nie wiem, na urodziny czy na coś takiego dodatkowego, to kupcie komuś taką maskę LEDową. Fajna jest, naprawdę fajna jest. Do tej akurat nie mamy jednej baterii, więc się nie świeci, muszę sobie baterię kupić, bo to jest na baterię, macie tutaj taki uchwyt, także fajnie naprawdę. No i słuchajcie, chciałbym wam bardzo serdecznie jeszcze wszystkim podziękować, żeby nie było, że nie podziękowałem za 100 tysięcy subów jeszcze raz, za przycisk, który do mnie doszedł. Wiem, że już pokazywałem go na Instagramie i tak dalej, ale nie każdy go widział. Dziękuję każdemu, kto się przyczynił do tego przycisku. Udało się, kurczę, osiągnąć ten przycisk. Także naprawdę fajnie, na pewno sobie go zawiesimy gdzieś tutaj. No i słuchajcie, do rzeczy. Sorry, że tak przeciągam, ale no musiałem te informacje tu powiedzieć. Wszystkie, żeście wiedzieli. Słuchajcie, jest darmowa lotnia w sklepie. Możecie komuś wysłać jako podarunek. Oczywiście wróciły prezenty do tego. Jest nowa broń do Fortnite'a i wiele, wiele więcej rzeczy. Więc słuchajcie, sorry, że tak w ogóle <laughs> wyglądam, jakbym wstał dopiero, bo ja sobie fryzury nie ogarniałem, ale nic, tak samo na live było. Więc możecie komuś za darmo wysłać lotnię. Lotnia jest naprawdę kozacka, już ją używałem chwilę na streamie. Także możecie komuś wysłać jako prezent, wybieracie sobie, nie wiem, osobę, którą chcecie tutaj i po prostu wysyłacie danej osobie za 0 V-dolców. WM Pinino wyślemy. Proszę bardzo, wybierzemy ten i mu wyślemy za darmo. I oczywiście taki prezent idzie, jest wysyłanie podarunków i został wysłany. Dobrze. No i teraz mi to znikło i teraz jak to wyślemy, no to znika, więc musicie jednej osobie to wysłać. No i słuchajcie, tu mamy w ogóle różnorodne rzeczy. Mamy wyzwania. Wyzwania mamy tu na skiny znaczy no skin do broni też jest. Mamy do skórek, czyli skórki do tych skinów, które mamy z karnetu bojowej większości. Tutaj jest spadanie, takie plącza, wczytywanie expa trochę. No i jeszcze doszło wiele więcej rzeczy, takich jak na przykład edycja do Królowej Lodu, jak się nie mylę. Dzisiejszy sklep wygląda tak, tutaj mamy jeszcze edycję naprawdę kozak, nie? Kozak dzisiejszy sklep wygląda.
Taki walentynkowy. No i co najważniejsze, chciałem wam powiedzieć o karnecie bojowym, bo nawet mamy tutaj na wiadomościach. Wy tak dobrze tego nie widzicie, wiem, bo jest kamera, ale wam przeczytam. Każdy, kto do 27 lutego ukończy wyzwania dogrywki, otrzyma karnet bojowy nadciągającego sezonu 8 za darmo. Także naprawdę coś świetnego. Czyli musimy robić wyzwania właśnie tutaj. No i doszła ta nowa broń też. Doszła ta nowa broń. Wpisujcie mój mordy kodzik, dostaniecie darmową skórkę do broni, do pojazdów. No i oczywiście będę mega wdzięczny, jak będziecie mnie wspierać, ponieważ macie konkurs na 1000 v dolców na konto, więc pamiętajcie, supply, dzwoneczek. Oczywiście wspieranie w sklepie, możecie bić na Instagrama, zaobserwować, mam Discorda, mam grupę na fejsie, także bierzcie udział, bo naprawdę warto, subskrybować ten kanał. No i tak po w sumie większej spekulacji myślę, że będzie właśnie to coś fajnego, coś ciekawego, będzie jakaś fabuła, ponieważ jeszcze Król Ognia jest na wczytywaniu do gry. Także tu musimy sobie robić różne zadania. Mamy tutaj poczuj tchnienie miłości, przekaż miłosny podarunek, podarek sobie. Że za darmo możecie komuś wysłać lotnię. Bardzo jest fajna ta lotnia, naprawdę kozak jest ta lotnia. Możecie sobie ją zresztą przetestować, jak waszym zdaniem wygląda, jakiegoś skina sobie na przykład tutaj zabrać. Także polecam ogólnie, mordy. Jeśli ktoś szuka jakiegoś fajnego prezentu, takie maski, no kurczę, naprawdę fajne to jest, fajny patent. Fajnie, że coś takiego robią. Ja lubię takie alternatywy, fajnie, że oni takie coś tworzą. Dostałem takie dwie maski, żeby wam też pokazać, jak to wygląda. Więc możecie sobie taką zakupić. Piszecie do nich tam na Instagrama i ogarniacie. Dobra, to na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie, że macie konkurs na v dolce, na konto do Fortnite'a, supply, dzwoneczek, wspieranie w sklepie. Trzymajcie się i papa. Pa. Jeszcze wam pokażę tutaj jeszcze raz ten kodzik, kto by nie wiedział, Mikus Podłoga YouTube, to jest mój kod. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pa pa.